Milioner zrobił wszystko dla swojej rodziny, ale odkrył, że jego synowie, zainteresowani spadkiem, knują plan, aby przejąć cały jego majątek. Wtedy podjął decyzję. Zanim zaczniemy historię, jeśli lubisz nasz kanał, zasubskrybuj go, aby pomóc nam osiągnąć tysiąc subskrybentów. A teraz zapraszamy do historii z niespodziewanym zakończeniem. Śnieg opadał delikatnie na ulice Warszawy, tworząc niemal poetycki obraz na tle imponującej rezydencji Antoniego Kowalskiego. Miał sześćdziesiąt siedem lat, przenikliwe spojrzenie i nienaganną postawę, ale na jego barkach spoczywał ciężar, którego nie było widać. Nie był tylko milionerem, był człowiekiem, który walczył o każdy grosz swojego majątku. Wyrastał w biedzie, pracował od najmłodszych lat, znosił upokorzenia i porażki, ale nigdy się nie poddał. Teraz, jako właściciel imperium nieruchomości, mógłby spędzić resztę życia w spokoju. A jednak coś nie dawało mu spokoju. Z zewnątrz jego dom robił oszałamiające wrażenie: klasyczna architektura, ogromne okna, ogród dopracowany w najdrobniejszych szczegółach. Jednak chłód nie pochodził ani z marmurowych posadzek, ani z kryształowych żyrandoli, pochodził od ludzi, którzy w nim mieszkali. Siedząc w skórzanym fotelu w swoim gabinecie, Antoni trzymał kieliszek wina, choć nie zwracał uwagi na jego smak. Wzrok utkwił w płomieniach kominka, ale myślami był daleko. Zastanawiał się nad tym, co tak naprawdę osiągnął w życiu. Pieniądze? Tak. Szacunek? Bez wątpienia. Ale miłość? Rodzinę? Czy kiedykolwiek naprawdę je miał? Jego synowie, Jakub i Filip, nigdy nie musieli się wysilać, by mieć dostatnie życie. Od dziecka chodzili do najlepszych szkół, jeździli luksusowymi samochodami i cieszyli się życiem, o jakim większość ludzi mogłaby tylko marzyć. Ale w głębi duszy Antoni wiedział, nie przygotował ich do prawdziwego świata. Dał im wszystko oprócz potrzeby walki. I teraz coś było nie tak. W ostatnich miesiącach synowie się zmienili. Nie chodziło tylko o emocjonalny dystans, ten istniał już od dawna, ale o sposób, w jaki do niego mówili. Subtelne pytania o jego zdrowie, o testament, o zarządzanie firmą. Drobne szczegóły, które wcześniej nie miały znaczenia, nagle nabrały sensu. Tydzień temu Jakub, najstarszy i najbardziej ambitny, spojrzał mu w oczy i zapytał mimochodem. Tato, myślałeś kiedyś o przyszłości? Mam na myśli, jeśli coś by ci się stało, kto by się tym wszystkim zajął? Niewinna ciekawość. Być może. Ale coś w tonie jego głosu sprawiło, że Antoni poczuł dreszcz na plecach. Filip, młodszy i mniej bystry, zawsze podążał za starszym bratem, przytakując mu we wszystkim. Podczas niedawnej kolacji powiedział coś, co nie dawało Antoniemu spokoju. Za dużo pracujesz, tato. Nie masz już wieku, żeby zajmować się tym wszystkim. Może czas, żeby ktoś młodszy przejął stery? Tamtej nocy, kiedy Antoni położył się wcześniej do łóżka, obudziło go pragnienie. Wyszedł więc po szklankę wody.
Przechodząc korytarzem, usłyszał przytłumione głosy dochodzące z salonu. To byli jego synowie. Zatrzymał się tuż za ścianą i nadstawił uszu. On jest już stary, Jakub. Jeśli nic nie zrobimy, możemy czekać latami, zanim przejmiemy pełną kontrolę. Spokojnie, Filip. Mam to pod kontrolą. Jeśli zdobędziemy odpowiedni podpis, udowodnimy, że nie jest już zdolny do zarządzania czymkolwiek. Serce Antoniego przyspieszyło. Własne dzieci knuły przeciwko niemu. Wziął głęboki oddech i wrócił do swojego pokoju, nie dając się zauważyć. Nie mógł okazać słabości. Jeszcze nie teraz. Ale w tym momencie zrozumiał brutalną prawdę, niebezpieczeństwo nie czyhało na niego na zewnątrz. Było w jego własnym domu. I co najważniejsze, nie zamierzał tego tak zostawić. Następnego ranka poranek był zimny, ale nie bardziej niż serce Antoniego Kowalskiego. Zszedł po schodach swojej ogromnej rezydencji, jak każdego ranka, lecz tym razem każdy krok odbijał się echem ciężaru zdrady, którą odkrył poprzedniej nocy. Jego właśni synowie, Jakub i Filip, knuli, by przejąć jego majątek. Do czego jeszcze byliby zdolni? W jadalni stół był przygotowany perfekcyjnie, jak zawsze. Aromat świeżo zaparzonej kawy mieszał się z zapachem ciepłego chleba, a ciężkie zasłony wpuszczały do pomieszczenia jedynie delikatny promień światła. Idealna scena. Idealna iluzja. Jakub i Filip siedzieli przy stole, uśmiechając się. Dzień dobry, tato. Przywitał się Jakub, wstając, by nalać kawę do filiżanki starego patriarchy. Antoni spojrzał na niego na moment, analizując każdy szczegół, wyrachowany uśmiech, przesadnie serdeczny ton, sposób, w jaki jego dłonie poruszały się z niemal nienaganną precyzją. To wszystko było grą. Filip, zawsze bardziej impulsywny, próbował zachowywać się naturalnie, ale wyraźnie widać było jego nerwowość. Bębnił palcami o stół, co chwilę spoglądał na zegarek i unikał bezpośredniego kontaktu wzrokowego z ojcem. Antoni wziął filiżankę kawy i przyłożył ją do ust, ale nie napił się. Po prostu trzymał gorący porcelanowy kubek w dłoniach, udając zamyślenie. Musiał dowiedzieć się, jak daleko byli gotowi się posunąć. Musiał mieć pewność. Dobrze spałeś, tato? Zapytał Jakub. Jak kamień. To było kłamstwo, ale wypowiedziane z taką chłodną pewnością, że Filip aż poruszył się na krześle. Podczas śniadania Antoni zauważył, że jego synowie testują go. Zadawali subtelne pytania, rzucali aluzje, wspominali przypadki biznesmenów, którzy stracili wszystko, bo nie mieli odpowiedniego następcy. Wiesz, tato, zaczął Jakub, krzyżując ramiona i pochylając się lekko do przodu. Starzenie się to naturalna kolej rzeczy.
Zrobiłeś dla rodziny tak wiele, zbudowałeś imperium. Czy nie uważasz, że czas odpocząć? Antoni patrzył na niego przez kilka długich sekund, zanim odpowiedział. I myślisz, że powinienem odpocząć? Jakub utrzymał uśmiech. Chcemy dla ciebie jak najlepiej. Nie chcemy, żebyś się męczył sprawami, które mogłyby zostać rozwiązane przez nas. Filip szybko przytaknął. Dokładnie. Musisz myśleć o przyszłości. Przyszłość. To słowo zabrzmiało w umyśle Antoniego jak złowieszcze ostrzeżenie. Przyszłość, którą planowali, nie uwzględniała jego. Później, w gabinecie, Antoni otworzył szufladę biurka i wyjął zapieczętowaną kopertę. W środku znajdował się jego testament napisany lata temu, gdy wciąż wierzył, że jego synowie są godni zaufania. Teraz miał wątpliwości. Przejechał palcami po papierze, zamyślony. A potem, jakby nagle nawiedziła go ostra myśl, sięgnął po telefon i wybrał numer Tomasza Wójcika, swojego wieloletniego adwokata. Tomasz, muszę się z tobą zobaczyć jeszcze dziś. To pilna sprawa. Odpowiedź przyszła natychmiast. Czy to coś poważnego, panie Kowalski? Antoni ścisnął kopertę w palcach. Bardziej, niż możesz sobie wyobrazić. Za drzwiami w korytarzu Jakub właśnie przechodził, gdy usłyszał rozmowę. Zatrzymał się na sekundę, marszcząc brwi. Następnie ostrożnie się oddalił, wyciągnął telefon i szybko wybrał numer. On coś podejrzewa. Musimy przyspieszyć plan. Cicha wojna właśnie się rozpoczęła. Nocna mgła spowiła Warszawę, otulając rezydencję Kowalskich niczym zasłonę tajemnicy. Antoni siedział w swoim gabinecie, a ciepłe światło lampy rzucało ostre cienie na ciemne, drewniane ściany. Starszy milioner przesuwał palcami po papierze testamentu, pogrążony w myślach. Jego synowie coś knuli. I musiał odkryć, co zanim będzie za późno. Po drugiej stronie miasta Jakub i Filip siedzieli w dyskretnym barze, z dala od wścibskich spojrzeń wyższych sfer. Wybrali to miejsce celowo, tutaj załatwiano szemrane interesy bez zbędnych pytań. Zaczyna coś podejrzewać, powiedział Jakub, obracając kostki lodu w szklance whisky. Musimy działać natychmiast. Filip, jak zawsze bardziej impulsywny, przetarł dłonią twarz, niespokojny. A co jeśli zmieni testament, zanim zdążymy cokolwiek zrobić? Tracimy czas. Jakub uśmiechnął się kpiąco. Jego brat był idiotą. Już się tym zająłem. Położył na stole białą kopertę.
Filip otworzył ją i zamarł, wpatrując się w dokumenty. To jest. Jakub skinął głową. Dokumenty stwierdzające, że nasz ojciec jest niezdolny do samodzielnego podejmowania decyzji. Z odpowiednim podpisem dostaniemy wszystko. Na twarzy Filipa pojawił się uśmiech, gdy w końcu zrozumiał plan. A jak zdobędziemy ten podpis? Jakub pochylił się do przodu, jego głos był cichy i zatruty jadem. Mam już lekarza. Znany neurolog, który za odpowiednią sumę podpisze fałszywą diagnozę. Wszystko, czego potrzebujemy, to postawić ojca w sytuacji, w której będzie wyglądał na niezrównoważonego. Filip uniósł brwi. I jak mamy to zrobić? Jakub wyciągnął telefon i odtworzył nagranie. To był głos Antoniego, potajemnie zarejestrowany w chwilach frustracji. Świat jest pełen żmij. Już nikomu nie ufam. Gdybym miał wybór, zabrałbym wam wszystko. Odpowiednio pocięte i zmanipulowane, te słowa mogłyby sprawić wrażenie, że starszy milioner popadł w paranoję i stracił zdrowe zmysły. Gdy pokażemy to lekarzowi i sędziemu, nie będzie miał szans. Zostanie uznany za niezdolnego do zarządzania czymkolwiek. A my przejmiemy firmę, konta, cały majątek. Filip roześmiał się, unosząc szklankę. Za nowych właścicieli Imperium Kowalskich. Brzęknęli szkłem, nie zdając sobie sprawy, że są obserwowani. Na zewnątrz baru, w zaparkowanym samochodzie, mężczyzna robił dyskretne zdjęcia i nagrywał rozmowę za pomocą niewielkiego mikrofonu kierunkowego. Tomasz Wójcik, wieloletni prawnik Antoniego, od jakiegoś czasu podejrzewał Jakuba i Filipa. Tego wieczoru otrzymał wiadomość od samego Antoniego. Moi synowie coś planują. Chcę wiedzieć dokładnie co. I oto miał dowód. Tomasz sięgnął po telefon i wybrał numer Antoniego. Panie Kowalski, już wiem, co planują pana synowie. Po drugiej stronie linii zapadła długa cisza. A potem Antoni odezwał się, jego głos był twardy, pozbawiony emocji. Więc to się potwierdziło. Tak. Chcą uznać pana za niepoczytalnego i przejąć pański majątek. Doskonale. Doskonale? Panie Kowalski, oni chcą pana zniszczyć. Musimy działać, zanim ich plan wejdzie w życie. I zadziałamy, Tomaszu. Ale na moich zasadach. Antoni rozłączył się, jego wzrok utkwiony w płomieniach kominka. Jego synowie mieli diaboliczny plan, ale nie wiedzieli, z kim mają do czynienia. Myśleli, że stary patriarcha jest bezbronny. Ale wkrótce mieli się przekonać, jak bardzo się mylili. Śnieg cicho opadał na Warszawę, gdy Antoni Kowalski założył ciężki płaszcz i wyszedł z rezydencji. Ostry wiatr smagał jego twarz, ale ledwo czuł zimno. Wewnątrz niego płonął ogień. Jego synowie myśleli, że uknuli doskonały plan.
Fałszowanie dokumentów, przekupienie lekarza, oszukanie sądu, wszystko po to, by uznać go za niepoczytalnego i przejąć jego majątek. Ale oni go nie docenili. Antoni całe życie mierzył się z trudniejszymi przeciwnikami, bezwzględnymi bankierami, skorumpowanymi biznesmenami, niestabilnymi rządami. Wiedział, jak grać w tę grę lepiej niż ktokolwiek inny. A teraz miał ją rozegrać przeciwko własnym synom. Tego popołudnia Antoni zadzwonił do Jakuba i Filipa. Jego głos, celowo słaby i zmęczony, brzmiał dokładnie tak, jak chcieli to usłyszeć. Synowie, zaczął niepewnie. Myślę, że macie rację. Jestem zmęczony. Może rzeczywiście nadszedł czas, by zostawić to wszystko w waszych rękach. Po drugiej stronie słuchawki zapadła cisza. Wiedział, że w tym momencie wymienili między sobą triumfalne spojrzenia. To mądra decyzja, tato, odpowiedział Jakub, starając się ukryć euforię. Tak, chcemy dla ciebie tylko najlepszego, dodał Filip. Przyjedźcie dziś wieczorem do rezydencji. Chcę omówić to osobiście. Zaproszenie zostało wystosowane. Pułapka zastawiona. Kilka godzin później w rezydencji Kowalskich panowała niepokojąca cisza. Przy wielkim stole jadalnym przygotowano trzy miejsca. Antoni siedział na honorowym miejscu, wpatrując się w płomienie kominka. Jakub i Filip przybyli punktualnie, ubrani nienagannie, z wyrazami udawanej troski na twarzach. Tato, cieszymy się, że zmieniłeś zdanie, zaczął Jakub, zajmując miejsce przy stole. Jesteśmy dumni z twojej decyzji, dodał Filip, nalewając sobie wina. Antoni przez chwilę tylko im się przyglądał. A potem się zaśmiał. Nie był to śmiech głośny, nie był to śmiech radości. Był to śmiech cichy, gorzki, przeszywający. Naprawdę myślicie, że jestem idiotą? Zmiana tonu jego głosu sprawiła, że obaj znieruchomieli. Tato, o czym ty mówisz? Jakub próbował zachować spokój. Myśleliście, że możecie mnie oszukać? Że nie odkryję waszych brudnych planów? W pokoju zapadła ciężka cisza. Filip nerwowo spojrzał na Jakuba. Tato, to jakieś nieporozumienie. My tylko chcemy dla ciebie. Nie dokończył. Antoni nacisnął przycisk na pilocie, a wbudowane w ściany głośniki ożyły. I wtedy ich własne głosy rozbrzmiały w całym pomieszczeniu. On jest już stary, Jakub. Jeśli nic nie zrobimy, możemy czekać latami, zanim przejmiemy pełną kontrolę. Mam już lekarza. Z fałszywą diagnozą przejmiemy wszystko. Gdy pokażemy to sędziemu, nie będzie miał szans. Oczy Filipa rozszerzyły się w przerażeniu. Ich spisek został nagrany słowo w słowo. Jak, jak to zdobyłeś? Wyjąkał Jakub, blady jak ściana. Antoni wstał powoli, obchodząc stół dookoła. Myślicie, że jesteście sprytni, ale ja jestem sprytniejszy.
Zawsze byłem. Całe życie żyliście w moim cieniu, korzystaliście z mojego dorobku, ale nigdy nie nauczyliście się najważniejszej lekcji. Władzy się nie dostaje, władzę się zdobywa. A ja nigdy nie pozwolę wam odebrać mojej. Jakub zacisnął pięści, wściekły. To nic nie znaczy. To nagranie nie jest dowodem w sądzie. Antoni uśmiechnął się lekko i sięgnął do kieszeni marynarki, wyciągając kopertę. Nie, ale to jest. Rzucił na stół plik dokumentów. Filip podniósł jeden z nich i pobladł. To, to umowa o przekazaniu majątku. To oszustwo, tato. Nie możesz tak po prostu, krzyknął Jakub. Oczywiście, że mogę. I już to zrobiłem. Antoni spokojnie nalał sobie wina, a potem kontynuował. Widzicie, kiedy zacząłem was podejrzewać, skontaktowałem się z Tomaszem, moim prawnikiem. Poradził mi, żebym zabezpieczył swój majątek, zanim będzie za późno. Więc podpisałem dokumenty, przekazując cały swój majątek i firmę na rzecz fundacji charytatywnej, z jednym ciekawym zapisem. Jakub, z drżącymi dłońmi, zaczął czytać pogrubiony fragment. Każda próba podważenia tego dokumentu skutkuje natychmiastowym wydziedziczeniem spadkobierców, bez prawa do odwołania. Nie, to niemożliwe, wyszeptał Filip. A jednak. Antoni uśmiechnął się i uniósł kieliszek. Chcieliście mnie okraść. Teraz nie macie nic. Zapadła absolutna cisza. Jakub i Filip, chciwi spadkobiercy, właśnie stracili wszystko. A teraz wynoście się z mojego domu. Nie jesteście tu już mile widziani. Filip spojrzał na brata, spanikowany. Jakub zaciskał zęby, gotując się ze złości, ale wiedział, że nie ma żadnych argumentów. Gra była skończona. A Antoni Kowalski właśnie wykonał szachmat. Drzwi rezydencji Kowalskich zamknęły się z głuchym trzaskiem, którego echo rozniosło się po pustym, wielkim holu. Jakub i Filip stali na zewnątrz pokonani, zrujnowani. Śnieg opadał wokół nich, jakby sam zimowy krajobraz był świadkiem ich porażki. Nie mieli już nic. Filip, wciąż w szoku, trzymał dokumenty w drżących dłoniach. I co teraz? Co mamy zrobić? Jakub zacisnął zęby, jego twarz była czerwona ze złości. Nie zamierzał przegrać. Nie w ten sposób. To jeszcze nie koniec. Odwrócił się gwałtownie i ruszył w stronę drzwi rezydencji, gotów walić pięściami w drewno. Ale zanim zdążył dotknąć ciężkich wrót, w ogrodzie zapaliły się światła. Na podjeździe stały dwa policyjne radiowozy, a trzech umundurowanych funkcjonariuszy podchodziło w ich stronę. Jakub i Filip Kowalscy?
Zapytał jeden z oficerów stanowczym głosem. Bracia wymienili napięte spojrzenia. Tak, o co chodzi? Jakub próbował brzmieć spokojnie. Policjant wyjął z kieszeni nakaz aresztowania. Jesteście podejrzani o próbę oszustwa i spisek mający na celu przejęcie majątku pana Antoniego Kowalskiego. Co? Filip wrzasnął, podczas gdy Jakub znieruchomiał. Nagranie zostało przekazane władzom wraz z dokumentalnymi dowodami waszych zamiarów. Mamy zapisy waszych prób przekupstwa, wymuszania oraz fałszowania opinii lekarskich. Zanim zdążyli zareagować, dwóch policjantów chwyciło ich za ręce i założyło kajdanki. Filip zaczął się szarpać. To pomyłka. Ten stary oszust kłamie. To on to zaplanował. Ale Jakub wiedział. Przegrali. Gdy funkcjonariusze prowadzili ich do radiowozów, w drzwiach rezydencji pojawiła się sylwetka. Antoni. Stał tam bez cienia emocji na twarzy, z tym samym chłodnym, przenikliwym spojrzeniem, które niegdyś sprawiało, że potężni ludzie drżeli ze strachu. Teraz to jego własne dzieci doświadczyły tej mrożącej siły. Tuż przed zamknięciem drzwi radiowozu Antoni rzucił ostatnie słowa. Wasza chciwość wszystko zniszczyła. Wychowałem was, byście byli mężczyznami, ale wybraliście drogę węży. A węże zawsze kończą zmiażdżone. Samochody odjechały, ginąc w śniegu. Historia Jakuba i Filipa jako dziedziców rodu Kowalskich dobiegła końca. Następnego ranka Antoni usiadł w swoim skórzanym fotelu w gabinecie. Ale po raz pierwszy od lat czuł się lekki. Wszystkie dokumenty zostały podpisane. Jego majątek oficjalnie należał teraz do Fundacji Kowalskiego, organizacji, która miała wspierać młodych przedsiębiorców w budowaniu własnych sukcesów. Sięgnął po kopertę leżącą na biurku i powoli ją otworzył. W środku znajdowało się stare zdjęcie. On, sprzed wielu lat, trzymający małych Jakuba i Filipa na rękach. Przez chwilę cień smutku przemknął przez jego twarz. Gdzie popełnił błąd? Czy wszystko potoczyłoby się inaczej, gdyby był bardziej obecnym ojcem? Gdyby nauczył ich wartości pracy zamiast dawać im wszystko na tacy? Ale szybko odepchnął te myśli. To oni dokonali wyboru. Antoni wstał, założył płaszcz i wyszedł na spacer po ogrodzie, pokrytym białym puchem. Nie był już samotny. Jego nazwisko nie zostanie zapamiętane przez niewdzięcznych synów, których próbował wychować, ale przez dziedzictwo, które pozostawi tym, którzy naprawdę na nie zasługiwali. Majątek Kowalskich nie trafił do węży, ale do marzycieli.